Dziewczyny już tutaj zapraszam, podaję mikrofony. Następnie będziemy mieć pokaz musztry paradnej, samoobrony, odbicia zakładnika i niespodziankę.
Patriotyzm oznacza umiłowanie tego, co ojczyste, umiłowanie historii, tradycji, języka czy samego krajobrazu ojczystego. Jest to miłość, która obejmuje również dzieła rodaków i owoce ich geniuszu. Jan Paweł drugi. W bieżącym roku przypada stulecie czynu niepodległościowego. Uroczystość ta jest hołdem złożonym tym Polakom, którzy życie poświęcili walce o wolność ojczyzny i godność człowieka.
Biało-czerwona ziemio, coś z siebie wydała pokolenia żołnierskie w walce niepodległe. Niech się przed tobą chyli sztandar wiecznej chwały, bo wolność to jest tyle, ilu nas poległo, i wolność to jest tyle, ilu nas dziś żyje.
Wybuch pierwszej wojny światowej umożliwił ogłoszenie mobilizacji polskich organizacji paramilitarnych. Zmobilizowani członkowie Związku Strzeleckiego, Strzelca oraz polskich drużyn strzeleckich weszli w skład pierwszej kompanii kadrowej. Kompania kadrowa pod dowództwem Tadeusza Kasprzyckiego wyruszyła z Krakowa szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, a następnego dnia dołączyły do niej jeszcze dwie kompanie strzeleckie. Celem akcji było wywołanie powstania przeciwko Rosji. Po kilku dniach strzelcy wkroczyli do Kielc. Doszło do pierwszych starć z wojskami rosyjskimi.
Ruszyli dla świętej sprawy, gdy wodza rozkaz padł, z Krakowa do Kielc, krwią znacząc każdy ślad. Śmierć niosąc knutom i pałkom, szli kruszyć carską moc.
Dzięki grupie polityków galicyjskich zrzeszonych w Naczelnym Komitecie Narodowym dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku dowództwo wojsk austriacko-węgierskich wyraziło zgodę na powołanie do życia Legionów Polskich. Legiony dzieliły się na trzy brygady. Komendantem pierwszej brygady został Józef Piłsudski. W pierwszym roku wojny Legiony chlubnie zaznaczyły swą obecność na froncie wschodnim. Wyróżniły się w bitwach pod Nowym Kończynem, Opatowcem, Anielinem i Krzywopłotami. Później na Podhalu uczestniczyły w ciężkich walkach pod Limanową. W grudniu tysiąc dziewięćset czternastego roku pierwsza brygada odznaczyła się pod Łowczówkiem, gdzie podczas natarcia rosyjskiego przez kilka dni utrzymała styk dwóch armii austriackich. Żołnierze drugiej brygady walczyli na Węgrzech i w Galicji Wschodniej. Wiosną tysiąc dziewięćset piętnastego roku ułani drugiej brygady zasłynęli szarżą na okopy rosyjskie pod Rokitną. Natomiast trzecia brygada toczyła ciężkie boje na Lubelszczyźnie i na Wołyniu.
O matko, mundur mi podaj, ten sprzed kilkunastu lat. Krew moja jest znowu młoda, jak rozmarynu kwiat. O matko, mój mundur szary, Bóg mi kulami szył, kulami uczył mnie wiary, kiedy już brakło sił. Choć nie wiem, gdzie spoczywasz, śmiertelną przeszyty kulą, choć nie wiem, jakie jest twoje imię, żołnierzu, któryś pierwszy o świcie za ojczyznę zginął. Jednak wołam do ciebie, głosem zalanym łzami, módl się za nami.
W lipcu tysiąc dziewięćset siedemnastego roku Piłsudski wraz z pierwszą i trzecią brygadą Legionów odmówił złożenia przysięgi na wierność cesarzom Niemiec i Austro-Węgier. Został za to przez Niemców aresztowany i osadzony w twierdzy magdeburskiej. Legioniści, którzy odmówili przysięgi, zostali z kole-, z kolei osadzeni w obozach w Szczypiornie i w Beniaminowie. Druga brygada została zaś przemianowana na Polski Korpus Posiłkowy.